Cześć, siemanko, witajcie w dwudziestym drugim kolejowym przeglądzie prasowym. Zapraszam do oglądania. Jak donosi Onet, znaleziona przez hakerów z Dragon Sector data awarii lubuskich impulsów znowu się sprawdziła. Newag konsekwentnie podkreśla, że nie ma ze złośliwym kodem nic wspólnego. Pociąg Newagu znowu stanął, bo nadszedł dwudziestego pierwszego grudnia. Poinformował Onet w dalszym ciągu dziennikarskiego śledztwa w sprawie wyłączeń pociągów Impuls. Jak czytamy w raporcie hakerów z Dragon Sector, o przyczynach awarii pociągów w Newagu znalazła się analiza przypadków usterek pojazdów jeżdżących w różnych stronach Polski. Omówili między innymi przyczyny unieruchomienia pociągu kupionego od Newagu przez spółkę Polregio z Zielonej Góry i jeżdżącą w województwie lubuskim. Miała ona zaszyty kod unieruchamiający pojazd dwudziestego pierwszego listopada i dwudziestego pierwszego grudnia każdego roku. Ruszać miał dopiero od pierwszego dnia kolejnego miesiąca, czyli pierwszego grudnia i pierwszego stycznia. Jak pisze Onet, awaria objawiała się tym, że komputer pociągu wskazywał usterkę sprężarki, co z kolei uniemożliwiało wysunięcie pantografów pobierającego energię. A po polsku, co uniemożliwiało podniesienie pantografu. Wysunięcie. Pobierających energię niezbędną do wprowadzenia pojazdu w ruch. Według ustaleń pociąg o numerze E D siedemdziesiąt osiem zero dziesięć trzydzieści jeden W E zero piętnaście faktycznie stanął dwudziestego pierwszego listopada i dwudziestego pierwszego grudnia bieżącego roku. Oficjalnie przewoźnik Polregio jeszcze nie potwierdził tej informacji. Na prośbę rynku kolejowego stanowisko w sprawie wyłączenia pojazdu przesłał Newag. Nasza gwarancja na pojazd E D siedemdziesiąt osiem zero dziesięć wygasła w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Nie wykonywaliśmy żadnych zleconych czynności naprawczych po tej dacie, nie instalowaliśmy i nie aktualizowaliśmy oprogramowania sterującego pojazdem. Nigdy nie wgrywaliśmy kodów blokujących pojazd w określonej dacie. Ostatnie czynności utrzymaniowe na poziomie P cztery zostały wykonane przez podmiot trzeci. Według naszej najlepszej wiedzy pojazd powinien znajdować się w okresie udzielonej przez ten podmiot gwarancji, poinformował Łukasz Mikołajczyk, rzecznik Newagu. Nie dysponujemy żadnymi informacjami mogącymi stanowić podstawę do wskazania rzeczywistej przyczyny jego niesprawności. Jeszcze raz podkreślamy, nie mieliśmy żadnego dostępu do pojazdu od dwa tysiące osiemnastego roku i nie wiemy, kto i co miał w tym pojeździe instalować. <clears throat> Rynek kolejowy otrzymał rozszerzoną, e, i skorygowaną wersję oświadczenia, e, którą dostali od Newagu. I pokrótce tutaj przeczytam. Od szóstego grudnia bieżącego roku Newag S A, notowana na warszawskiej giełdzie spółka z Nowego Sącza, jeden z największych w Polsce producentów taboru kolejowego, stała się obiektem bezpardonowego ataku dziennikarzy portalu Onet. Zarzucają oni, że Newag celowo wprowadził cyfrowe blokady w swoich pociągach, aby potem zarabiać na ich naprawach. Kolejne materiały, a było ich wiele, przynosiły coraz bardziej wyimaginowane zarzuty. Ich kumulacja nastąpiła dwudziestego pierwszego grudnia, kiedy portal Onet pod sensacyjnym tytułem obwieścił nowe fakty o skandalu na kolei. Pociąg Newagu znów stanął, bo nadszedł dwudziestego pierwszego grudnia, a w tekście zarzut, że ktoś z Newagu wprowadził w oprogramowanie logikę, która powiadamiała, że pociąg będzie zawsze stawał dwudziestego pierwszego listopada i dwudziestego pierwszego grudnia każdego roku.
Ruszać miał dopiero od pierwszego dnia kolejnego miesiąca, czyli pierwszego grudnia i pierwszego stycznia. Tyle tylko, że ten pociąg, który znów stanął, bo nadszedł dwudziestego pierwszego grudnia, został przez spółkę sprzedany trzynastego października dwa tysiące czternastego roku, a stosowna gwarancja wygasła w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. I od tamtego czasu spółka nie tylko nie utrzymywała i nie wykonywała żadnych napraw pojazdu, ale nawet nie widziała go na oczy. Kto dokonywał przeglądów, napraw i wykonywał czynności utrzymaniowe? O tym Newag nie był informowany. Nie aktualizowaliśmy oprogramowania sterującego pojazdem. Nigdy nie wgrywaliśmy algorytmów blokujących pojazd w określonej dacie. Jeszcze raz podkreślamy, nie mieliśmy żadnego dostępu do pojazdu w dwa tysiące osiemnastym roku i nie wiemy, kto i co miał w tym pojeździe instalować. Czytamy w oficjalnym oświadczeniu Newagu. Rosnąca intensywność ataków dziennikarzy Onet na spółkę i ich coraz bardziej kuriozalny charakter każą się zastanowić, o co tutaj chodzi. Czy to tylko poszukiwanie taniej sensacji, nadgorliwość dziennikarzy połączona z ich skrajną nieodpowiedzialnością i nierzetelnością, czy też może celowe działanie mające na celu osłabienie pozycji rynkowej Newagu, niekwestionowanego lidera polskiego rynku lokomotyw. Spółka od lat skutecznie zdobywa miliardowe kontrakty na dostawę pojazdów kolejowych na rynku polskim i europejskim. Zbyt skutecznie? Komuś to zaczęło tak bardzo przeszkadzać, że konieczne było uruchomienie bezpardonowego ataku na spółkę. Rękoma dziennikarzy Onetu? Te pytania wymagają naprawdę pilnej odpowiedzi. Dlatego spółka po kolejnej publikacji Onetu zdecydowała się na podjęcie kroków prawnych. W ich ramach spółka złożyła doniesienia o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa do prokuratury regionalnej w Krakowie, a do sądu trafi pozew o naruszenie dóbr osobistych i działanie na szkodę spółki. Wiecie co, już niejednokrotnie mówiłem na ten temat, że chciałbym, żeby to się wszystko zakończyło tak, że to jest po prostu jedna wielka pomyłka. Pojawiło się kilka komentarzy, że ja jestem jakimś onetowcem i jakimś agentem. Nie przepadam za Onetem. Wiem, jakie oni tam mają niektóre informacje na temat tutaj, co się dzieje w Polsce i naprawdę chciałbym, żeby to wszystko jak najszybciej się rozwiązało, ale póki co musimy czekać na rozwój sytuacji i na wszystkie śledztwa prowadzone przez organy ścigania. Miejmy nadzieję, że nasza spółka polska, która naprawdę bardzo dobrze sobie radzi na rynku europejskim, okaże się, że no, jest czysta. Bardzo bym sobie i tego wam życzył, żeby tak się okazało, bo naprawdę taki dziwny zbieg okoliczności, że to wszystko jest takie akurat jak Newag te wszystkie duże kontrakty podpisuje. Dopóki nie było wiadomości, że, że to tylko na polskim rynku, no to jakoś był spokój, ale tylko kilka dni po tym, jak się okazało, że będą dostarczać lokomotywy dla tej francuskiej firmy, Kurczę, zapomniałem. Akiem? Coś takiego. No to w, od tamtej pory się jakoś tutaj zaczął, zaczęła taka nagonka. Kurczę, te oświadczenia Dragon Sector również są takie, no, spójne. Kurczę, naprawdę nie wiem, co mam myśleć w tej sytuacji, ale po raz kolejny powtórzę, że mam nadzieję, że wszystko rozwiąże się tak, że Newag wyjdzie z tej sytuacji obronną ręką. No i cóż, czekamy na dalszy rozwój sytuacji, czekamy na jakieś konkrety. Lecimy dalej. W piątek dwudziestego drugiego grudnia w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Śląskiego podpisano porozumienie w sprawie utworzenia zintegrowanego systemu taryfowo-biletowego dla mieszkańców Górnośląsko-Zagłębowskiej Metropolii. To ważny krok w stronę lepszej komunikacji w regionie. Od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieszkańcy metropolii będą mogli korzystać ze wspólnych biletów trzydziestodniowych i dobowych Kolei Śląskich, Z T M oraz Polregio. Pogłębienie współpracy między przewoźnikami na terenie aglomeracji zwiększa atrakcyjność komunikacji publicznej. Transport publiczny w województwie śląskim powinien być nowoczesny, ekologiczny i konkurencyjny cenowo, by mógł stanowić realną alternatywę dla korzystania z samochodu. Wspólny bilet integrujący ofertę Zarządu Transportu Metropolitalnego, Kolei Śląskiej i Polregio na terenie aglomeracji to nie tylko oszczędność dla portfela, ale także większa możliwość wyboru środka transportu dla pasażerów, którzy nie muszą porównywać ofert każdego przewoźników, by komfortowo i bezpiecznie dotrzeć do celu. W całej Polsce trwa ogromny projekt modernizacji infrastruktury kolejowej. W Górnośląsko-Zagłębowskiej metropolii największe utrudnienia rozpoczną się w dwa tysiące dwudziestym czwartym w związku z przebudową węzła katowickiego. Podpisane porozumienie to doskonała wiadomość dla pasażerów, bo dzięki współpracy czterech podmiotów niedogodności związane z przebudową węzła katowickiego będą znacznie mniejsze, a możliwość skorzystania z jednego biletu pozwoli na większą elastyczność w poruszaniu się komunikacją publiczną. Najtańszy bilet na jedno miasto pasażerowie zapłacą sto dziewiętnaście złotych, za bilet na dwa miasta sto czterdzieści dziewięć złotych, za trzy do sześciu sąsiadujących ze sobą miast sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, a za bilet sieciowy dwieście czterdzieści dziewięć. Dodatkowo będzie funkcjonował jeden bilet dwudziestoczterogodzinny, metro bilet dwadzieścia cztery H w cenie dwudziestu czterech złotych. No i to cieszy, że transport publiczny potrafi ze sobą współgrać i tworzyć nowe, dobre oferty dla pasażerów. Lecimy dalej. Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego w Zielonej Górze podpisał umowę na zakup dwóch nowych dwunapędowych elektryczno-spalinowych zespołów trakcyjnych z fabryką pojazdów szynowych. Przypomnijmy, w postępowaniu wpłynęła tylko jedna oferta. Początkowo na sfinansowanie zamówienia samorząd zamierzał przeznaczyć pięćdziesiąt siedem milionów sto trzydzieści pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden złotych brutto. Jedyną ofertę złożyła Fabryka Pojazdów Szynowych Cegielski. Spółka łącznie za dostawę dwóch pojazdów oczekuje blisko siedemdziesięciu czterech milionów złotych brutto. W tym za pojazd dwuczłonowy trzydzieści pięć milionów sześćset osiem tysięcy i pięćdziesiąt złotych oraz trzydzieści osiem milionów sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset za pojazd trójczłonowy. Kurczę, to ja bym w sumie wolał dołożyć i kupić dwa trójczłonowe.
Podpisana dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku umowa zakłada dostawę pojazdów do końca bieżącego roku. Zgodnie z zapowiedziami samorządu pojazdy wejdą do eksploatacji na linii kolejowej numer dwieście trzy obejmującej Gorzów, Krzyż i Kostrzyn w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przed odbiorem pojazdów producent będzie musiał przedstawić samorządowi zezwolenie na wprowadzenie pojazdu kolejowego do obrotu wydane przez Agencję Kolejową Unii Europejskiej lub przez prezesa Urzędu Transportu Kolejowego. W przypadku przedstawienia zezwolenia na wprowadzenie pojazdu kolejowego do obrotu wydanego na czas określony, wykonawca zobowiązany będzie do dostarczenia zamawiającemu zezwolenia z bezterminowym okresem ważności przed wygaśnięciem terminu ważności zezwolenia wydanego na czas określony. No i teraz historia od naszych zachodnich sąsiadów. Myśleli, że to żart. Pociąg do Polski zgubił wagony z pasażerami. Maszynista nie zauważył, że odczepiła się część składu pociągu, który jechał z Berlina do granicy z Polską. Pociąg odjechał w kierunku kolejnej stacji. Do nietypowej sytuacji doszło w czwartek, poinformowała o niej gazeta Berliner Zeitung. Chodziło o pociąg regionalny, który ruszył ze stacji Ostkreuz w Berlinie o godzinie piętnastej trzydzieści trzy. Stacją końcowa była miejscowość Küstrin-Kietz, graniczącą z Polską, więc ten pociąg po pierwsze nie jechał do Polski, tylko był z Polski, bo okazało się, że jest to link Pesy. Po drugiej stronie granicy znajduje się Kostrzyn nad Odrą. Do odczepienia składu doszło na stacji Alt-Rosenthal. Około osiemdziesięciu pasażerów musiało wydostać się z wagonu i czekać na powrót pociągu. Maszynista o tym, że zgubił pasażerów, zorientował się dopiero na kolejnej stacji. Werbik. Jak podaje Berliner Zeitung, obsługa linii alarmowej miejscowego operatora kolejowego Niederbarnimer Eisenbahn N E B początkowo myślała, że zgłoszenie to żart. Ostatecznie podjęto decyzję, że pociąg numer R B pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden zostanie zawrócony. Z opóźnieniem dotarł na stację Küstrin-Kietz. Z powodu awarii opóźnione były trzy kolejne pociągi regionalne. Rzecznik przewoźnika podał, że ustalenie przyczyn awarii zajmie trochę czasu. W każdym bądź razie ten artykuł taki wydaje mi się dosyć śmieszny. I żadne branżowe portale o tym nie mówią, więc wydaje mi się, że to jest taki dość mijający się z prawdą albo nie do końca poprawnie napisany artykuł. No ale to tak tylko w ramach ciekawostki. Może ktoś z was ma jakieś więcej informacji, czy to prawda, czy nieprawda. No bo takie no trochę dziwne to wszystko. Dobra, i to będzie na tyle w dwudziestym drugim odcinku kolejowego przeglądu prasowego. Zachęcam was, żebyście zostawili łapkę, napisali komentarz i subskrybowali ten kanał. Życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się zdrowo, pozdrówcie wszystkich ze swoich rodzin i do zobaczenia w przyszłorocznym dwudziestym trzecim Dzienniku Maszynisty. Szkoda, że nie dwudziestym czwartym. Siemaneczko, cześć.